Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Delfin i witam was w kolejnym odcinku z <sighs> Westbound. I słuchajcie, tak, wiem, długo mnie nie było, przepraszam, nie bijcie. Bardzo długo, ale tak. Najpierw wakacje, też mam swoje życie, potem szkółka się zaczęła, no i musiałem się jakoś wkręcić, no i dopiero teraz wracam. Ale tak, jestem, hura, wszyscy się cieszą i tak tego nikt nie ogląda. <laughs> Tak. Słuchajcie, Westbound, będą inne gierki, będzie trochę zmian, pojawią się nowe gierki, nie powiem jeszcze jakie. I nie Roblox, co ciekawe, nie Roblox. <laughs> Ale to, to zobaczycie już niedługo, albo i długo. A Westbound, jaki mamy cel? Tylko quest muszę sobie zerknąć. Ale cel mamy... O, okej. Okay. Cel mamy, żeby mieć... Była za nas nagroda tysiąca dolców. To jest moje wyzwanie, jakie sobie podjęliśmy, przypomnę. No tego to ja nie ustrzelę. Tam ktoś mi jeździ. I gdzie pobiegł? Hmm. A, tam są kowboje. A na kowbojów też jest przecież quest. Uwielbiam snajperkę. Przyjemnie się z niej strzela akurat. Oni chyba nawet nie wiedzą, że to stąd strzelam. Pudło? Oho, brakowało mi tego. On tu jedzie? No w tej chwili jest dla mnie nagroda dwieście dolców, więc w sumie sporo. I tu się dużo osób kręci, więc nie wiem, czy podejmę ryzyko i żeby tu rabować. Się... Ogólnie powinno być problemu. Halo, gdzie jest muzyczka? Dobra, ucieknę i sprawdzimy. No, a mogę tam wjechać na górę gdzieś? Przepraszam bardzo. No to jest z gry muzyczka, a tej to ja akurat nie chciałem. O, skrzynka jest. Dobra, czekajcie chwilę. No i jesteśmy z powrotem już. Tak, mały problem był. Dobra, dawaj szybko. czterdzieści pięć dolców, spoko. O, o! Nie mam potek. No to dziękuję bardzo. Taba ciągle klikam, żeby... Ile? sześćdziesiąt dziewięć dolców. Nie ogarnąłem, ale fail, Boże.
Dobra, poczekajcie. Tu i pojadę tu, dobra. Ile jest, jak bardzo spadła nagroda za mnie? Nie pokazuje mi. A, nie mam już w ogóle, no to super. Nie ogarnąłem, że mi się skończyły ten, że nie mam, nie sprawdziłem, czy mam w sumie, moja wina. Ile mam? Dobra, mm, jeszcze tak. I jeszcze od ciebie bym w takim razie poprosił Health Potiony. Co? On tu może? Od kiedy? Idź mi stąd? Tam jest. Ciągle ten tab klikam nieszczęsny, żeby otworzyć ekwipunek, w sensie ten, broń wyjąć. E, tam. O, dobra. No i leci. My?
Marzenia istnieją tylko w naszej głowie.
Każdy powinien otworzyć się na miłość.
On sobie polował. Okej, nie chciałem. To było chamskie. Myślałem, że... Z drugiej strony ma swoje tereny, ej, w sumie. Pewnie bym się wkurzył, gdyby mnie zabili, ale ma swoje tereny te przy tych, bo są te strefy, to tutaj jakby jest pod tym fortem. I to są takie bardziej bandyckie strefy. A są też te tamte strefy przy osadach i tam też są te zwierzęta, co są tutaj. Jakby to wszystko jest podzielone. Coś dziwną czułość mam dużo. Nie wiem, na co w sumie zbieram. Na coś tam. Bo niby mam dużo już broni nakupowane.
Zalando Pre-Owned.
Dobra, napad trzeba robić. Napad na bank! Robimy napad na bank. Pobiegnie? Już, po pierwszym powinien paść. Dziękuję. Nie no, chamskie było, nie powinienem był tak zrobić. Kurde. Dobra. W sumie nagroda za mnie nie podskoczyła, tak teraz patrzę. Oho.
No dawaj, kopytkuj szybciej. Co się stało z nagrodą za? Ja się tak zapytam. Ani mi się waż. Przyszedł ktoś? Dobra, ja się zawijam. Ktoś już to obrobił. To nie ma co tu siedzieć, co nie? Co najwyżej. O, o! Pojechał za mną? Tak. Strzel! Dobra. Ale fartem. No i fajnie. Tu jest, dobra, trzydzieści dwa dolce. Czem na więcej. Ja pomagam swoim. Ale żebym tu strzelał. Dobra, idę rozwalić tą ściankę, co nie? Chyba już można. No a jak? Q. I tam. Ja nic do ciebie nie mam, gościu. Ale chyba ty masz do mnie. Tak, on ma strzelbę. To na pewno ma. Okej. A, bo załatał. Oho! Szybciej.
Jestem w sumie bardzo poczciwy jak na tego. Mm, bandytę, tak sobie myślę. Dobra, sześćdziesiąt jeden dolców. Mało, miałem dwieście ponad, noż. Kurczaczki. A jak z tym questem mi idzie? O. <laughs> Jedzie tu? Ta. A to mój. Gościu. Ja mam swoje problemy. Noż, co za szmaciarz. W sumie nie dostanie. Dobra, i tym w sumie trochę smutnym. No, trochę czasu minęło. Muszę odzyskać wprawę. Będziemy kończyć, więc cóż. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. No i... Co mam wam powiedzieć? Cześć!